Cześć, ja mam na imię Kamil. Dzisiaj właśnie porozmawiamy o tym Mixie 4. Z tego względu, no bo ma coś innowacyjnego, co już powoli wkracza po prostu na rynek <laughs> telefonów, można tak to ująć, a to jest kamera pod ekranem. Tutaj akurat to mnie najbardziej zaciekawiło, żeby wziąć ten sprzęt i przetestować. Oczywiście będzie o kamerze tylnej, będzie też o aspekcie samego procka i tym podobnie, żeby te walory, jak wiecie, edukacyjne zostały zachowane, więc śmiało. Co śmiało, po prostu <laughs> zachęcam do zostawienia subskrypcji, lajków, komentarzy, a my lecimy do materiału. Tego telefonu nie ma na polskim rynku. Być może będzie, być może nie. Na ten moment mam go z TradingShazen, z którego często jakieś rzeczy wypożyczam, <laughs> więc jeżeli jesteście zainteresowani, to oczywiście linki są w opisie. No jeżeli chodzi właśnie o te walory takie specyfikacyjne, te wydajnościowe, no to kurczę, nie ma co tutaj mówić, jest to Snapdragon 888 Plus, mam tutaj na pokładzie akurat 256 GB pamięci wewnętrznej, 12 GB RAM, więc kurczę, no tutaj ta chińska nakładka, która akurat jest w tym modelu, bo jak wiecie, chińskie telefony na chińskim rynku mają tą chińską nakładkę. Nie psuję tego, bo ten telefon po prostu działa bardzo szybko. Oczywiście od razu mówię, na chińskiej nakładce również jesteśmy w stanie zainstalować usługi Google. Jest nawet tam taki sklep chiński, z którego możemy to pobrać, więc jest ok. Jest to po prostu taki flagowiec krwi i kości i tego, no nikt mu nie zabierze po prostu. No i nie tylko procek jest topowy, sam ekran jest topowy, mamy tu AMOLEDa, to jest 120 Hz, odświeżanie oczywiście max. Sam ekran ma 6,67 cala, więc naprawdę jest pokaźny. No fajnie to wygląda, bo te ramki, jak zobaczycie teraz na przebitkach, są no małe, można tak powiedzieć. Ta przednia kamera do selfie jest schowana pod ekranem, o czym zaraz będę jeszcze więcej mówił. No jeżeli chodzi o nią, to ma 20 megapikseli, ale zobaczycie później, że... No dobra, po prostu zobaczycie. No i z przodu mamy naklejoną folię, tylko to właśnie zdradza, że jest tutaj kamera pod ekranem, bo tak inaczej byśmy na pewno tego nie zauważyli, o czym też będę zaraz mówił, bo fajnie to jest schowane. Jeżeli chodzi o ekran, to jest Gorilla Victus, z tyłu mamy ceramikę, Harman Kardon, jeżeli chodzi o głośniki stereo, bo takie tutaj są, więc ten dźwięk jest naprawdę rewelacja. Zaskoczyło mnie jedno i drugie. Sama waga 225 gramów, ok, ale ta wyspa naprawdę, <laughs> nie widziałem już dawno tak nie widziałem już tak dawno wyspy, która byłaby po prostu tak duża, tak wystająca, bo naprawdę to jest sporo. Przebitki macie, więc też wam jakoś tam obrazuję to. Nie mam niestety etui, które powinno być w zestawie, gdzieś tam zaginęło. Może to by zakrywało, ale i tak jestem w szoku. No nie wiem, kurczę, no to idzie w złą stronę już w tym momencie. Jakie te telefony będą grube. Jeżeli chodzi o inne rzeczy, jest port taki podczerwieni, mamy też tutaj NFC na pokładzie, co jest myślę, że standardem. Nie ma jacka, co też jest standardem. Mamy dual SIM, czyli tę kartę nano, nie możemy tego rozbudować o kartę micro SD. Z samej wodoodporności, no to nie jest nawet wodoodporność. Gdzieś tam na tej tacce, którą wyciągamy, lekka jakaś tam mała uszczelka jest, ale tutaj mamy IP53, Jeżeli chodzi o zabezpieczenia, jakie możemy użyć, to oczywiście jest skaner linii papilarnych, który też kiedyś raczkował, jeżeli chodzi o technologię, tak jak raczkuje w tym momencie ta kamera pod ekranem. I w tym momencie no już to jest szybkie odblokowanie, tutaj nie mam zastrzeżeń, naprawdę ekspresowo. Może też posłużyć ten czytnik za no taki pewnego rodzaju pomiar tętna. No i tak myślę, co jeszcze byłoby tutaj istotnego dla Was oprócz tego wszystkiego, co powiedziałem. Jest to bateria 4500 mAh. Mamy ładowarkę w zestawie, która zapewnia 120 W, jeżeli chodzi o ładowanie, więc 20 minut, można powiedzieć, ładowania zapewnia te 100% i telefon jakoś przesadnie się nie grzeje. W zwykłym użytkowaniu również nie zauważyłem. Ładowarka jest w zestawie, co jest coraz bardziej rzadkością. No i 50 W, jeżeli chodzi o bezprzewodowe ładowanie, więc takie tutaj też jest. O samej nakładce raczej nie będę dużo mówił, albo w ogóle nie będę mówił, znacie ją, jest to MIUI. Tutaj w wersji chińskiej, o czym mówiłem, czyli język angielski jest, ale tyle. Z innych rzeczy Android 11, nakładka MIUI 12,5, idziemy dalej. No ale dobra, może skupię się na aspekcie innowacyjności, bo właśnie z tym ten telefon od zawsze chyba był kojarzony. Więc zobaczcie, jeżeli chodzi o ten ekran, no to fajnie to wygląda, bo nie widać po prostu tego aparatu, który jest schowany pod ekranem, naprawdę. Tutaj robi on mizerne zdjęcia w dzień, wieczorem, w nocy i tym podobnie. Robi złe wideo, ale raczej o to nie chodzi, po prostu fajnie, że coś się zmienia. W porównaniu do Axona, z którym miałem przyjemność obcować już jakiś czas temu, tam też właśnie był ten aparat pod ekranem i tam wyglądało to gorzej, bo było widać po prostu taki placek, taki po prostu wydzielony na ekranie, gdzie jest schowany ten aparat. Tutaj nie zobaczycie, ta folia faktycznie to zdradza to miejsce, ale nie idzie się dopatrzyć, taka po prostu magia. No i nie oceniajmy tych efektów, no kurczę, tak jak wspominałem, jeżeli chodzi o czytnik linii papilarnych, czy on grzeszył tutaj szybkością na początku? No nie. Fajnie, że coś się zmienia, że idzie do przodu. Niektórzy mówią, że boją się o bezpieczeństwo. Nie zaklejamy chyba tych noczy, które są w zwykłych telefonach, więc o czym my tutaj mówimy? Ten telefon nie jest dla fanów, od razu też powiem, selfie, chyba że robicie tylnym aparatem, to ok, więc musicie z tym się po prostu pogodzić, to jest tylko chyba dla, w tym momencie przynajmniej, dla osób, które po prostu chcą zobaczyć coś nowego. Tak mi się wydaje. No jak przechodzimy na tył, to widzimy kawał tej wyspy, o czym mówiłem, ale mamy też kawał dobrego sprzętu. Mamy 108 megapikseli, jeżeli chodzi o ten główny aparat. Mamy 8 megapikseli, jeżeli chodzi o peryskop z pięciokrotnym przybliżeniem optycznym i mamy też 13 megapikseli, jeżeli chodzi o tryb szerokokątny. I efekty są naprawdę zadowalające, czy to w dzień, czy to w nocy. Fajnie to się prezentuje na każdym właśnie obiektywie. Płynne przełączanie się też między nimi istnieje i efekty możecie teraz podziwiać, chociaż nie jestem wybitnym fotografem, to fajne rzeczy wychodzą. Same ustawienia aparatu również są bardzo bogate, od tam pro, pod jakieś właśnie filtry, czy to właśnie fotografię księżyca. Jakieś zrzuty teraz Wam pokażę, żebyście to zobaczyli, jak to się mniej więcej prezentuje. Większość osób, które zdecydowałoby się na zakup, chociaż kilka tysięcy trzeba wydać, to nie wiem, czy każdy By chciał tyle wydawać. No na pewno te osoby nie byłyby negatywnie zaskoczone właśnie efektami, chyba że chodzi o przedni aparat, to już coś innego, o czym mówiłem. Zobaczcie właśnie te efekty jeszcze przedniego aparatu, no w porównaniu do sprzętów innych, w tym przypadku akurat od Realme. No nie ma co porównywać, no tak, ale wrzuciłem wam, żebyście zdali sobie sprawę, jak wyglądają te dwie technologie na ten moment. Jeżeli chodzi o aparaty pod kątem wideo, nagramy w 4K, nagramy w 8K, oczywiście Full HD też jest, czy tam 720p. Jeżeli chodzi o efekty, sami widzicie w tym momencie, więc możecie ocenić. Oczywiście YouTube trochę tą jakość psuje, sam rendering psuje, więc po prostu oryginalne nagrania, zdjęcia macie w podlinkowanym dysku.
I nagranie przednią kamerą, która jest schowana pod ekranem. Tak to się prezentuje. No jest mgła definitywnie. Kolory nie są tak nasycone, chyba że gdzieś tam jeszcze zostanie to podbite. Być może tak będzie. Dobra, przepraszam, powinienem tak trzymać ten aparat, bo zaraz się ludzie doczepią. Tak to się prezentuje. Liście są takie wyblakłe.
No i dobra, sam sprzęt jest jakości premium, tego mu nie zabierzemy, o czym mówiłem. Nie ma go w Polsce, jak będzie, to jakieś grono na pewno tutaj się znajdzie, które będzie zainteresowane tym sprzętem. Raczej to nie jest dla każdego sprzęt, nie jest to uniwersalny sprzęt, tak mi się przynajmniej wydaje pod kątem właśnie tego aparatu z przodu, bo znajdą się osoby, które tego nie będą lubić i tyle, i nie będą zadowolone i tym podobnie, ale dobra, premium sprzęt faktycznie fajnie wygląda, fajnie się prezentuje, fajnie się użytkuje, nie jest to sprzęt dla mnie, no fajnie wygląda, ale kurczę, no nie, ja celuję jednak w średnią półkę w tym momencie i to mi wystarcza. Także ja Wam serdecznie dziękuję, lecimy za jakiś czas na inne filmy, mam nadzieję, że przynajmniej ten jakoś się oglądał. Ja Wam serdecznie dziękuję, a tymczasem trzymajcie się.